Witam. Podążając za światowymi trendami, domami mody, chociażby Isabel Marant, Borsa, chcielibyśmy zaprezentować motyw Animal Print. Tutaj pierwsza modelka ma na sobie bardzo kobiecą, ponadczasową panterkę. Sukienka baskinka, bardzo ładnie prezentuje się tutaj, podkreśla talię na biodrach, bardzo kobieco. Wykończona jest u góry czarną siateczką. Na ręku mamy tutaj motywy bransoletki etniczne, czarna skóra, róż, który też ładnie koresponduje tutaj z delikatnym kolczykiem w uchu. Można też do tego dodać troszeczkę bardziej klasyki elegancko, złotą, delikatną biżuterię, którą zresztą prezentowała druga nasza modelka. Do tego miała zwykły biały top bokserka, również panterkowa marynarka, może być zapięta na jeden guzik, rozpięta, podwinięte rękawy ściągnięte i do tego mini spódniczka skórzana, czekoladowy brąz. Do tego stylu świetnie pasują fryzury z lat 60., czyli natapierowane włosy. Tutaj mamy stylizację taką Lana Del Rey. Druga modelka miała na sobie również krótsza fryzura, też wytapirowane, ściągnięte do tyłu włosy. Buty mogą być zwykłe, czarne, klasyczne szpilki, bardzo fajnie nawet wyglądają w delikatny szpic. Mogą być też kowbojki, może być czekoladowy brąz, mogą być złote szpilki, dodatki. Jeśli dodamy złoto, będzie troszeczkę bardziej glamour. Można wykończyć tutaj delikatnie paseczkiem, podkreślić jeszcze talię subtelnym. No i myślę, że to na tyle.